Witam w nowym odcinku Olkuskiego Unboxera, w którym będę robił unboxing przedmiotów oraz ocenię i przetestuję. A więc na pierwszy ogień idzie krystaliczna górska woda źródlana Żywiec Zdrój. Zacznijmy od butelki. Jest ona stylową, można zaimponować rówieśnikom oryginalnym i nowoczesnym wyglądem. Butelka ma ergonomiczny kształt, przez co pewnie trzyma się w dłoni. Plastik, z którego została wykonana butelka, jest przyjazny dla środowiska. Przejdźmy do zawartości butelki. Znajdziemy tam wodę źródlaną o zawartości składników mineralnych 230 mg na litr. Jest ona czysta i nadaje się do picia w ciepłe słoneczne dni, jak i w zimowe. Podsumowując, butelka jest wygodna i pewnie trzyma się w dłoni. Woda doskonale nadaje się do picia. Jeśli chcesz zobaczyć więcej odcinków, subskrybuj kanał. Doceń moją ciężką pracę i daj pozytywną ocenę. Pisz propozycje, co mógłbym rozpakować i ocenić. Trzymajcie się!